Halo?
No halo.
Ty siemano, a jeszcze mam pytanie, mogę sobie nagrać w, do vloga na przykład coś tam? Aha, dobra, spoko. Mhm.
Ale ja go tak robić czegoś.
Czaję. Czyli ja mogę coś na, na luzie nagrać sobie.
Ale jak chcesz sobie, no to co możesz zrobić, tak?
To, to sobie nagram. Siema wszystkim! Yy, dzisiaj mam fajną akcję, ale
To znaczy nie dzisiaj jest ta fajna akcja, ta fajna akcja będzie dopiero za dwa trzy dni.
będziemy robić bardzo fajny, charytatywny fire show. Robimy dzisiaj przekozacki pokaz, ale najpierw śniadanko. Plan na pokaz jest taki, że będziemy robić fire show dla dzieciaków. Jedziemy do garażu po sprzęt. W ogóle to nie ja wymyśliłem ten pokaz. Pomysłodawcą tego pokazu jest Piotrek, który nie wiem, czy wymyślił to sam, czy yy, ktoś mu zaproponował taką opcję. Pomysł jest przewypas. Garaż. Jest trochę zimno, a w ogóle ten pokaz będzie dla dzieciaków, takich jak Kubi, albo może mniejszych, albo może większych, które obecnie przebywają w szpitalu. A jak wiecie, w obecnych czasach czasem w ogóle nie można się odwiedzać, więc taki był plan, żeby zrobić im pokaz. Jesteśmy spakowani i zawijamy do domu się spakować dalej w domu do pracy. Siemanko, siemanko, jesteśmy przed pokazem. Jaram się mega. Wszyscy tam już przygotowują sprzęty i wszystko inne. Mamy dwa pokazy. W sensie będziemy biegać między tymi oknami. Dzieciaki będą sobie to oglądać z okien. No i wypas, wypas akcja. Ua. No i tak, jesteśmy po pokazie. Było spoko, chociaż nie zrobiliśmy wszystkiego, co chcieliśmy, ale było spoko, było fajnie. Było fajnie sobie znowu pokręcić ogniem, pospotykać trochę fajnych ludzi. Był klimacik. Trochę na spokojniej, emocje opadły, minął już dzień, dwa od pokazu. Jak tam, co tam na pokazie? Nie zrobiliśmy, jak już mówiłem wcześniej, wszystkiego, co było w planie, to znaczy
Z przyczyn technicznych nie mogliśmy zrobić pokazu przed oknami z każdej strony szpitala, gdzie są oddziały dziecięce, tylko udało nam się zrobić przed jednymi takimi wielkimi oknami w, w takim półkolu.
bębniarze grali na jumpach na żywo. Oczywiście to był pokaz troszeczkę improwizowany, nie ułożyliśmy żadnego układu, ani nic takiego, więc Zawsze po takim pokazie zostaje taki, mm, ale w pokazach, które są improwizowane, zawsze mi zostaje takie coś, że można było coś poustawiać lepiej. Ale pokaz był naprawdę spoko, bardzo fajnie było sobie pokręcić, bardzo fajnie było się spotkać z tymi ludźmi. No i tak. Jest ładnie, jest dużo fajnego miejsca i chciałbym coś powiedzieć. Jak byłem na tym pokazie i kręciliśmy dla tych dzieciaków, to mega się jarałem tym, że możemy to robić. Uświadomiłem sobie kilka rzeczy, ale ta najważniejsza jest taka, że jestem mega Bogu wdzięczny za to, że mamy dwójkę zdrowych dzieciaków, za to, że dostajemy tyle dobra i po prostu ogrom błogosławieństwa, blesy wszędzie. No, że kozak, naprawdę kozak. Mega fajnie jest zrobić coś dobrego dla e, drugiej osoby, a tym bardziej dla takiej, która tego potrzebuje. Myślę, że jakbym siedział w szpitalu i myślał o tym, że coś mi jest, niezależnie od tego, czy to by było coś wielkiego, jakaś ciężka choroba, czy jakaś mała, to każdy telefon, każdy S M S, każda jakaś akcja, która się dzieje specjalnie po to, żeby mi było łatwiej, by była przecudowna. Dlatego tak, dlatego jestem mega wdzięczny. Chociaż jest mnóstwo problemów, ale nie ma takich problemów, których się nie da rozwiązać, a jakby ich nie było, to by pewnie było nudno.